Cześć Wam wszystkim, witamy Was w pierwszym odcinku Ever After High'owego Q&A. Od razu na początku tego filmiku prosimy teraz do nas, żeby powstał następny odcinek, to teraz pytania piszcie pod tym filmikiem. Także przechodźmy do pytań, które będzie czytała moja siostra.
Pierwsze pytanie od Krzysztofa B.
Pytania! Ile jest ich?
9 i 2 wyzwania.
No to jedno.
Okej, więc tak. Pytanie do Q&A. Pierwsze. Lubicie Alicję Wolf?
Lubimy.
Tak. Czy macie zamiar kupić lalkę z serii Baśnie Wiosny?
No w sumie może ją kupimy.
Jest ładna.
Nie zastanawiałyśmy się nad tym, ale może kupimy.
Lubicie matkę Raven Queen?
Jako lalka jest bardzo ładna, ale tak normalnie to nie.
Tak. Jaką postać z Ever After High Dragon Games lubicie?
Darling Charming chyba. I jeszcze tą, jak to się nazywa, tą właśnie z wyglądu tą matkę Raven, tą Mirę coś tam.
Tak. Ile macie lalek MH?
Dwie to są Toralei, których nie pokażemy.
Czy oglądacie anime?
Nie.
<laughs> Jaki kanał byście poleciły? Agnieszka Grzelak.
Agnieszka Grzelak. No, bo tak. <laughs>
No. I ósme, oglądacie Agnieszkę Grzelak? Tak.
Tak, oglądamy ją! Polecamy ją, pana zjadam.
Dziewiąte, bardzo ładnie rysujecie.
A, dziękujemy.
Tak.
To moja siostra większość rysunków robiła, no ale...
Ja. No dobra. Wyzwania. Niech Hunter pocałuje Toralei.
Nie mamy przy sobie Toralei. Ale Hunter może kogoś innego pocałować, jeśli chcecie. To dajmy na to, że pocałuję tą naszą kochaną tą.
Madzi!
Dobra. Uwaga ludzie. Od razu szybko, na szybko to zrobimy, tak żeby już nie było. Cześć Maddie. Cześć Hunter. Dobra, koniec, bo moja dziewczyna zobaczy. Dobra. Okej, następne pytanie.
Okej, następne pytanie.
Znaczy wyzwanie.
Wyzwanie. Następnie nagrajcie film z Minecrafta. No.
No, nie nagramy, bo to jest kanał o lalkach. Przykro nam.
Maja, teraz dziękujemy bardzo za pytanie od Krzysztofa B. No i tak, Maja Pawłowska. Tutaj napisała PS, przepraszam za błędy ortograficzne i też coś takiego. No to Maja Pawłowska na pewno. Okej, pytania do Q&A. Mamy ich 11. Lubicie Torisa Stripe? Ja nie. Tak napisała.
W sumie moja siostra nie lubi, tak?
No.
No, a ja w sumie nie tylko raz w życiu oglądałam jej filmik. W sumie są całkiem spoko. Ale nie mogę tak określić, czy jest jakaś fajna. Ten film, który oglądałam, nawet mi się podobał, więc dalej.
Jaka była wasza pierwsza lalka?
Maddie, którą mieliście teraz okazję zobaczyć, całującą Huntera.
Którą postać z Ever After High, z tych, co nie macie, lubicie najbardziej?
Zastanawiałam się nad tym pytaniem długo, ale w sumie powiedziałabym, że to jest Duchess, ale ostatnio sobie kupiłyśmy Duchess i doszła do nas przedwczoraj. No i teraz mogę powiedzieć, że chyba Darling Charming.
Tak, ona jest bardzo ładna i fajna.
Tak! No to lecimy dalej.
Jaka była wasza reakcja na odejście Toralei Strike?
Jakoś specjalnie nie przeżywałyśmy. No po prostu była już, nie powiem, za stara na lalki. Naprawdę. 15 lat ma. Więc no, nic dziwnego, że odeszła. W sumie nie z tego powodu, ale nieważne.
Lubicie koty?
Lubimy koty, jesteśmy kociary, mamy kota.
Kochamy.
No, mamy kota.
Ile macie lalek Ever After High?
16.
Tak.
Tylko nie wszystkie zawsze widzicie w filmikach.
Podoba wam się lalka Bunny Blanche?
Bunny Blank.
Sorry.
Tak, podoba nam się. Może ją kiedyś kupimy.
Ładna.
W sumie ostatnio na Allegro nieźle ta lalka staniała za jakieś 60 zł, także może ją kupimy niedługo.
Tak. Cieszycie się z 24 subskrypcji w momencie, w którym to piszę?
Bardzo się cieszymy, chociaż teraz mamy 29 subskrypcji. Ha!
Jakie kanały oglądacie na YouTubie?
Z takich z grami nie oglądamy, ale na pewno oglądam Agnieszkę Grzelak, oglądam Banshee, no i w sumie lalki, czy Alicję Wolf na przykład i takie tam.
Tak. <clears throat> Jakiej lalki nigdy nie chcecie mieć?
Tej takiej serii Kraina Czarów, tej córki Jokera.
Courtney Jester.
No.
I teraz takie jakby wyzwanie. Pozdrowicie na filmie? Gorąco pozdrawiamy Maję Pawłowską. No i bardzo dziękujemy za pytania, Maja. No i mam nadzieję, że będziesz z nami do końca naszego kanału.
No właśnie.
Okej, następne 20 pytań od Oliwki MH 112. Pytanie do Q&A. Ulubiona muzyka?
Pop.
Co zazwyczaj jecie na śniadanie?
Płatki.
Czy podoba Wam się lalka kolekcjonerska serii Scoot?
Bardzo nam się podoba, ale jest mega droga, więc możemy sobie o niej pomarzyć.
Jaka była Wasza inspiracja do założenia kanału?
W sumie to trochę oglądałyśmy tych lalek, nie wiem skąd nam przyszło to ich oglądanie, ale głównym pomysłem do założenia kanału to był mojej siostry w sumie.
Tak, mój pomysł. Ulubiony kolor?
Mój fioletowy.
Tak.
I zielony, nie.
Jaki słodycz lubicie najbardziej?
Czekoladę!
Milka Oreo.
Najlepiej. Tak, bardzo.
Czy macie jeszcze jakieś rodzeństwo?
Mamy starszego brata.
Lody czy shake?
To i to.
Tak. Laptop czy tablet?
Dla mnie tablet.
Dla mnie laptop. Co wolicie? Kinder Bueno czy Kinder Bueno White?
Kinder Bueno White.
Co wolicie? Naleśniki z nutellą czy z serem?
Z Nutellą.
Kurczak smażony czy pieczony?
Pieczony, smażonego nigdy nie jadłam, szczerze. Może tam kiedyś, tylko nie pamiętam.
Lody na patyku czy gałkowe?
Gałkowe.
Gumy miętowe czy owocowe?
Miętowe.
Gumy, sorry.
To, na które nie odpowiedziała moja siostra, to znaczy, że to samo lubi co ja.
Tak. Bułki czy chleb?
Bułki, chyba że chleb jest taki świeży.
Tak. Sok jabłkowy czy pomarańczowy? Jabłkowy.
Jabłkowy.
Nutella czy masło orzechowe?
Nutella, masło orzechowe w sumie rzadko jemy i w sumie mało go jedliśmy w życiu.
Tak. Mentosy owocowe czy miętowe?
Miętowe!
Tak, owocowe są za słodkie.
Mhm.
McDonald's czy McCafe?
McDonald's, nie pijemy kawy.
<laughs> Tort z pizzy czy zwykły tort?
To jest super pytanie. To i to. Chociaż nie, no tak, to i to.
Pizza jest pyszna, ale to też jest pyszne. Dziękujemy za wszystkie pytania do Q&A. Pozdrawiamy Was gorąco. Te osoby, które wysłały. No i jak chcecie jeszcze, żeby powstał kolejny Q&A, piszcie pytania pod tym filmikiem.
Właśnie. To tyle na dzisiaj. Dziękujemy za obejrzenie. Trzymajcie się ciepło. Cześć!